Hello, hello, hello. Dzień dobry, dzień dobry moi ludkowie. Na początek chciałem wam wszystkim podziękować za tego tysiąca, cudownego, magicznego tysiąca. Tysiąca subskrybentów na moim YouTube'owym kanale. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, że tylu z was dołączyło do mojej przestrzeni. Nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję. I co? I bijemy następne 1000, czyli dobijamy do 2000. Mam nadzieję, że wkrótce uda się osiągnąć ten poziom 2000. Takie subskrypcje kojarzą mi się troszeczkę z takim globalistycznym wynalazkiem, jakim jest kredyt społeczny. Nie wiem, czy również macie takie przemyślenia jak ja, a mianowicie czym więcej subskrybentów, czym więcej tam tych ludzików, punkcików i różnych tam serduszek, pierdółków, tym bardziej człowiek staje się wartościowy w tym systemie właśnie cyfrowym, w tej przestrzeni cyfrowej. Także żebym się stał bardziej wartościowy, to weźcie tam te wszystkie pierdółki, włączcie. No i zobaczymy, czy to w jakiś sposób zmieni moją przestrzeń. A tak wracając już z powrotem do tematu aktualizacji z życia mego, to jak zauważyliście na ostatnim filmiku, który będzie podlinkowany o tu, uszkodził mi się generator. Generator prądu, mało tego, również uszkodził mi się inwerter. Inwerter prądu z fotowoltaiki. Także w tej chwili jadę na jednym inwerterze, starym zresztą 15-letnim inwerterze. No i ten backup W postaci generatora też jest niestety... Nie naprawiłem jeszcze tego generatora ze względu na to, że nie wiem, co mu dolega. W każdym bądź razie właśnie może któryś tutaj z chłopaków doradzi, co może być. Mianowicie na ssaniu chodzi, odpalam i chodzi, a przełączając później z trybu ssania gaśnie, tak jakby po prostu brak paliwa. Nie wiem, najprawdopodobniej będę musiał rozebrać gaźnik, przeczyścić gaźnik, ewentualnie coś będzie z gaźnikiem. Tak czy inaczej generator nie jest sprawny, inwerter nie jest sprawny i co? No i muszę oszczędzać prąd, tak jak powiedzieli globaliści. Nie ma to tamto. Mimo tego, że mam tutaj zdublowane systemy zasilania, to przyszedł taki czas, że zostałem tylko na jednym systemie zasilającym w energię, czyli muszę oszczędzać, żadnych pierdołów, żadnych internetów, żadnego świecenia, z kurami spać. Tak więc takich właśnie nowości, które tutaj u mnie się wydarzyły, no to jest ta właśnie awaria zasilania elektrycznego. Ale poradzimy sobie, nie z takimi rzeczami człowiek sobie w życiu radził, więc i z taką pierdołą da się żyć, nawet bez prądu da się żyć, także to nie jest problem. Ale w ówczesnych czasach, w teraźniejszych czasach, o. Moi drodzy, zima przyszła. Wrzuciłem wam tam parę fotek na Facebooki, Instagramy, przestrzenie wszelkiej maści cyfrowe. Myślę, że wam się podobały, bo odzew był dosyć, dosyć. Nie było to jak kiedyś może 700, 1000 reakcji, ale stali moi odbiorcy zareagowali poprawnie, także fajnie. Dziękuję wam już tak poważnie za wszystkie miłe komentarze. To bardzo miło dostawać takie komentarze, że coś wam się podoba, że jest fajnie, że komuś mogłem zrobić przyjemność, nawet naoczną. Więc to jest takie miłe, budujące i motywujące zarazem do dalszych działań, tak? Do dalszych działań, do tworzenia jakichś tam materiałów, kontentu i tym podobnych rzeczy. Następna sprawa, którą chciałbym tu poruszyć, to Najprawdopodobniej uruchomię live'y, czyli takie na żywo pogadanki, pomówionki właściwie, gadanki to gady gadają, nie? W każdym bądź razie transmisję na żywo, o właśnie, to tak po polskiemu to się tak mówi, transmisję na żywo, dzięki którym będę mógł, że tak powiem, porozmawiać z wami na różne tematy. Tematy te bliższe i te dalsze. Także zapraszam. Zresztą dam tam jakieś informacje na tych mediach innych, typu Facebooki, Instagramy i tym podobne rzeczy, że będzie live. No i zapraszam wszystkich na YouTube. Zapraszam na YouTube. Ja generalnie troszeczkę schodzę już całkowicie, schodzę powoli, no, z tego Facebooka nieszczęsnego. To taka troszeczkę platforma, zapadła platforma, trupiarnia, jak dla mnie. YouTube daje dużo lepsze, większe możliwości, nie jest też idealny, ale te możliwości tworzenia są dużo większe. Również można posty, tak, tworzyć, zresztą tworzę posty, większość postów w tej chwili będę już tylko zamieszczał na YouTubie, w zakładce społeczności. Można sobie to skontrolować, przejrzeć powoli. Będę tworzył tam jakieś no, w miarę interesujące dla Was, myślę, że interesujące dla Was tematy, o różnej tematyce posty. Tak więc jeszcze raz zapraszam Was na YouTube. Zakładka społeczności do czytania, komentowania postów. I myślę, że tam będzie to dużo bardziej, mniej problematyczne, jak to jest właśnie na platformie tej facebookowej, gdzie teoretycznie można, dostaje się bana czy tam blokadę za jakieś banalne rzeczy. Tak.
Wiem, że YouTube też nie jest platformą taką idealną. Też mają sporo za uszami, jak to się potocznie mówi. Ale moi drodzy, mimo wszystko uważam, że jest to dużo lepsze rozwiązanie niż tracenie czasu na Facebookach i Instagramach. Instagram to jest całkowicie dla mnie jest niezrozumiała platforma. Mam, prześwietlam ze względu na to, żeby nie było tak, że mówię o czymś, a po prostu nigdy tego nie spróbowałem. A więc mówię mam, byłem, ugryzłem, widziałem i wyrażam swoje zdanie. Następna rzecz, kinoteka, stare filmy, które udostępniałem na kanale, na moim YouTube'owym kanale, niestety zostały zdjęte przez administrację, nie spełniając kryteriów społeczności YouTube'a, więc bardzo mi przykro z tego powodu, ale nie będę emitował już tutaj na tym kanale starych filmów, polskich filmów. Być może stworzę odrębny do tego kanał, który będzie tylko i wyłącznie przedstawiał właśnie tę tematykę filmową. Ale to mówię, jeszcze nad tym zastanawiam się, pracuję, może prędzej. Myślę, że tutaj chcę uruchomić transmisję na żywo, rozmowy na żywo, żeby można było sobie spokojnie, interaktywnie porozmawiać. O. Tak więc to 1000 subskryberów motywuje, zobowiązuje mnie do tego, aby ten content, ta zawartość, te treści, które tutaj będę przedstawiał, były coraz to lepsze i coraz to bardziej wartościowsze. Także postaram się, aby właśnie tak też było.
I jeżeli macie jakieś sugestie, to zapraszam. Bardzo proszę, piszcie pod filmami, w zakładce społeczności, pod postami moimi YouTube'owymi. I myślę, że uda mi się z czasem wypracować jakieś fajne tematy, które tutaj Was interesują. Generalnie kanał ma za zadanie przedstawianie mojego życia. To jest kanał, który założyłem z myślą o tym, żeby dla siebie, tak? Więc żeby uwiecznić swoje jakieś tam zmagania z życiem, żeby to gdzieś tam zostało, coś tam zostało po mnie. Więc tak to traktuję, nie traktuję tego jakoś zabrobkowo, zresztą nie ma monetyzacji w ramach ścisłości, więc kanał nie ma monetyzacji, więc spokojnie. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy zdecydowali się, to takie miłe, postawić tak zwaną kawę za to, co tutaj czynię, robię, wyczyniam. To bardzo miłe i bardzo motywujące. Także drodzy moi ludkowie, zmiany, zmiany, aktualizacje różne, czyszczenie, przenoszenie i myślę, że w końcu da to efekt taki, jaki chciałbym, żeby dało. Ten efekt medialny. Nie zamierzam nikogo edukować, nie zamierzam nikogo pouczać, nie zamierzam nikogo uzdrawiać, nie zamierzam nikogo komentować, krytykować i tym podobne rzeczy. Wszystko, co tutaj robię, to jest częścią mojego życia i tak naprawdę przedstawiam to życie takie, jakie jest, po prostu jakie jest, bez żadnej reżyserki, z ręki, nagrane z telefonu. Często tak jak tutaj jestem w lesie.
W lesie, w mieście, bo nie będą to materiały tylko i wyłącznie z lasu, będzie to życie. Także życie jest takie, że raz jesteśmy w mieście, raz jesteśmy w lesie, raz jesteśmy w biznesie, a drugi raz jesteśmy pod wozem, jak to mówią, tak? Także takie to będą materiały na tym moim kanale i zapraszam. Cóż, rozmówiłem się, przepraszam, ale myślę, że wybaczycie mi, bo to taka specjalna okazja, te 1000 subów, które tutaj wskoczyło. Zostańcie ze mną, subskrybujcie i do następnych zapraszam. Hej, hej. Trzymajcie się, bywajcie. A jeszcze na koniec chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy postawili mi kawę. Bardzo dziękuję, Anita. Bardzo dziękuję, Wojtuś. I bardzo dziękuję, Ania. To bardzo miłe. To bardzo miłe, że postawiliście mi kawę. Daje mi to takiego specjalnego kopa. Jeszcze raz wam dziękuję. I jestem szczęśliwy, że jesteście ze mną. Odwdzięczę się jakoś. Hej, hej.